We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Hejunie kochani, witajcie bardzo serdecznie w czwartek, dzisiaj jest dziewiętnastego grudzień. Zaczniemy sobie od kalendarzyków. Dziewiętnastka jest taka mała. O, chodź, dziewiętnaście. Kalendarzynki są już bardzo lekkie. Już tyle rzeczy wyjęte zostało. Tu mam lakier do paznokci taki złoty. Fajnie, fajnie, właściwie to fajnie by było sobie pomalować, tylko tak, dwa mam złamane, więc muszę sobie je y, wypiłować tak, <laughs> żeby były wszystkie równe. Ale fajnie, wezmę sobie je, pomaluję. W Glam Shopie dziewiętnastka jest taka miniaturowa. Dzisiaj chyba jest cień albo dwa, tak coś czuję. Tak, są dwa cienie. Srebrzysty. O, ładny. Srebrzysty. No właśnie widać ten jaki złamany, a te takie ładne. A drugi cień jest orzechowy. O, już, już chyba wiem, jaki to będzie taki ładny bardzo. Pewnie matowy. Tak. O, taki ciemny. Ciemny. Orzechowy. Fajnie się układa ta paleta, powiem szczerze. Na razie mi się podoba to, co tam się w niej znajduje. Niuki dziewiątka, czyli przedostatnie okienko. Mam. Sól do kąpieli. I dziewiętnastka jest taka większa. O, mój ukochany cukierek. W ogóle ostatnio się dowiedziałam, że ten, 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 konkretnie ten jeden cukierek ma chyba sto dziewiętnaście kalorii. Jeden cukierek. No, jeden cukierek. I wyobrażacie sobie, że od tego czasu, czyli od tygodnia, bo tydzień temu pierwszy raz sobie zrobiłam zastrzyk, nie zjadłam nic słodkiego. Fajnie. Dobra, losujemy tymbarka.
Tymbark mówi nam dzisiaj w góry? Nie, nie, nie. No, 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 no. Żadne góry. Nie, ja nie lubię gór. Więc y, <laughs> na ferie jadę do Zakopanego, no ale dobra. Y, ja gór nie bardzo. I y, aktywności dziewiętnastka dziś. Jest napisane organizowanie bitwy na śnieżki w domu używając zwiniętych skarpetek. No okej, dobra. W ogóle tutaj niektóre te platformy można sobie odłożyć, bo dekorowanie domu już jest odhaczone. Całkowicie. Wspomnienia, o, wspomnienia są odhaczone. Ubieranie się ciepło i wspólne oglądanie gwiazd. Powiem tak, ja to zrobiłam wczoraj, bo było tak ładne niebo, takie prawie bezchmurne, tam niewiele chmur było, więc sobie wyszłam z psem na spacer i oglądałam sobie gwiazdy. No uwielbiam, nawet potrafię wskazać na niebie wielki wóz. Tak, potrafię. I co jeszcze wczoraj robiłam? Śpiewałam. Nie pokazywałam tego, jak śpiewałam, bo po prostu tak harszczę. No śpiewałam ponad godzinę, ale tak harszczę teraz, że się po prostu nie da mnie słuchać. Więc powiem tak, karaoke też mam odhaczone. No na sanki jak widać nie pójdziemy, nie ma takiej opcji. Wycieczka po okolicy, aby podziwiać świąteczne dekoracje i na łyżwy. Na łyżwy też yy, ja nie mam jeszcze siły. <coughs> W ogóle to jest wycieczka po okolicy, więc ja sobie może po prostu yy, przejdę się gdzieś po osiedlu i pokażę wam, jak ludzie mają ozdobione balkony. No bo za dużo to, to raczej nie będzie do, do pokazania w okolicy tutaj. No bo co? Nie wiem, więc może się przejdziemy po prostu po zmroku, no bo po zmroku trochę lepiej będzie widać. E, powiem tak, była dzisiaj bardzo ciężka noc u mnie. E, po pierwsze to e, raz się obudziłam, e, bo miałam taki napad kaszlu, że nie mogłam sobie z nim kompletnie poradzić. I jeszcze w nocy wymiotowałam, więc no, noc jest ciężka, jestem totalnie taka rozsypana, niewyspana i... No i ogólnie dzisiaj się źle czuję, chociaż tak naprawdę czuję się dobrze. Wczoraj poszłam sobie do apteki, bo ja już miałam dosyć tego ucisku tutaj i tego, tego czegoś. Mówię, kupię sobie syrop jakiś wspomagający układ oddechowy. Kupiłam Pelavo, ale nie sądziłam, że on będzie kosztował ponad pięćdziesiąt złotych. Fakt, użyłam go wczoraj i użyłam go dzisiaj i jest naprawdę duża różnica. Czuć, yy, czuć, czuć różnicę. Czuję to po prostu, yy, bo już nie mam tego ucisku takiego strasznego i, i jakoś da się znieść. Ale po prostu tam w środku to w gardle po tym incydencie w toalecie.
No nie czuję się jeszcze za dobrze. <laughs> No jak nie urok, to wiadomo, no bywa i tak. Dzisiaj muszę, w ogóle najpierw to ja zadzwonię do weta, czy on jest. Bo muszę już jechać koniecznie z tymi po te leki dla psa. Bo muszę je podać, bo po pierwsze tak, jednego leku tego, co bierze już cały czas, te sterydy, to została ćwiartka, czyli jedna dawka tylko na dzisiaj, jutro wieczorem bym nie miała co dać psu. I w drugi dzień świąt muszę mu podać tabletkę na pchły kleszcza. Tak, więc no muszę jechać. Po drugie, spakowałam paczki. Tak jest, spakowałam wczoraj. Nie miałam siły iść ich zanieść, bo ich jest cztery, one są ciężkie. Muszę je załadować do samochodu i po prostu podjadę pod paczkomat, bo wszystkie będę wysyłała impostem. Będę nadawać w paczkomacie, ale ci, co chcieli paczkomat, no to dostaną do paczkomatu, a ci, co chcieli do domu, no to dostaną po prostu do domu. <coughs> I na pewno wyślę to dzisiaj, więc najpóźniej w poniedziałek paczki powinny dotrzeć. Chociaż y, InPost teraz nawet przed świętami pracuje w niedzielę i w sobotę, więc możliwe, że, że będzie paczka w sobotę. No, zobaczymy. Dobra, ja tutaj trochę sprzątnę, ogarnę, zadzwonię do weta, czy jest, no i jadę. Dobra, byłam u weta, kupiłam y, tę, tę, tą żelkę taką dla fisialeki. Mm, zapłaciłam dwieście sześćdziesiąt trzy złote, a nawet z psem nie byłam. Byłam w paczkomacie, właściwie to w pięciu, bo pojechałam do paczkomata, do paczkomatu, stoi gościu i ja się pytam, czy jest miejsce na to, żebym wrzuciła swoje paczki. Nie ma. Drugi paczkomat nie ma. Trzeci paczkomat nie ma. Ja mówię, ja, dobra. Pojechałam, zrobiłam zakupy w Biedronce, jadę do jeszcze jednego paczkomatu na takim zadupiu, można powiedzieć. Wow, nie stoi kurier, <laughs> może będzie miejsce. Dobra, paczki wysłane z skarbeńki. A w y, Biedrze y, nie za dużo. Chleb słonecznikowy, mnóstwo pomarańczy, bo dzisiaj były po dwa złote za kilo, więc wzięłam trzy. Y, mandaryneczki. Mam nadzieję, że są ok. Y, gąbki, bo się skończyły. Jakieś jeszcze jedne gąbki kupiłam, takie druciakowe. Nie było tych takich małych, tylko takie gówno. No ale lepsze takie niż żadne, czasem to potrzebne. No i była w promocji kasza manna, mi się skończyła, więc y, akurat kupiłam. <laughs> No i tyle. No i dużo pomarańczków, dużo pomarańczków, nawet chyba zaraz sobie zrobię sok.
Bo, bo mam ochotę. Zawsze wybieram te takie... Mm, jejku, takie, o takie. Tu, żeby było tak jakby trochę z środka. O, takie coś. Wtedy są, wiem, że są słodsze. No dobra, to ja rozpakuję te zakupy, chociaż dużo ich nie ma. Dzisiaj mamy takie gotowe krokiety z Biedronki zresztą. Nie za dobre, ale lepsze takie niż żadne. Nie mam nawet siły na to, żeby stać w kuchni i gotować. Jutro idę do matki myć okna. Mam nadzieję, że już będzie trochę lepiej ze mną i będę na tyle silna, że, że dam radę to zrobić. A co dziś robimy? Dzisiaj może, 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 może byśmy się przeszli po tej okolicy, pooglądać, co tam ludzie mają yy, w oknach. Mamy tam na końcu ulicy taki dom, też jest fajnie oświetlony, to też bym mogła wam pokazać. Także no, po obiedzie odpoczniemy trochę i pójdziemy sobie na spacer. Pewnie już będzie ciemno, bo już się ściemnia, grudzień jest, ale to już lada chwila, a zacznie się dzień wydłużać. Wyszłam sobie na spacer, żeby pooglądać świąteczne dekoracje, co kto ma tak na zewnątrz, na oknach, na balkonach powywieszane. No, spacerujemy sobie z Dafim. Także zobaczcie, co u mnie w okolicy się dzieje i co ciekawego ludzie mają na oknach, w oknach, na balkonach.
Dobra, idę już do domu. Przeszłam pół osiedla i powiem, że nie ma tego jakoś zbyt dużo. Albo jeszcze ludzie nie zaświecili, albo nie wiem co. Nawet u mnie w bloku koleżanka w klatce obok zawsze miała taki mocno rozświetlony balkon, a w tym roku na razie ciemno. Nie wiem, może trochę za wcześnie? Chociaż w sumie jak za wcześnie, skoro Wigilia już jest we wtorek, a dzisiaj jest czwartek. Hm. Nie wiem. No ale dobra, misiaczki. Powiem wam, że jest osiem stopni, a ja trochę zmarzłam. Muszę iść do domu. Zastanawiam się, czy jeść kolację, bo znowu mi jest niedobrze. Uff. Nie wiem, dzisiaj wzięłam drugą dawkę tego leku. Czuję się tak jak tydzień temu. Czyli tak słabiej. Nie wiem, może tak po prostu te leki działają. Może tylko na początku. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że <laughs> będę tracić każdy czwartek, bo będę się źle czuła. No ale dobra. To ja zmykam do domu. Montuję film i do zobaczenia jutro. Pa!